Siemano, z tej strony WłOdAR i witam Cię w kolejnym filmie. Dzisiaj przedstawię Ci moim zdaniem najlepsze ustawienia pod F P S-y i pod widoczność w nowym Call of Duty Warzone na silniku z Black Opsa sześć. Przedstawię Ci dzisiaj, co tam warto zmienić w konfigu, w Windowsie, w Nvidia Control Panel, czy oczywiście też ustawienia gry. Ustawienia, no oczywiście pod peceta, no i raczej dla użytkowników Nvidia, dlatego że sam mam tą grafikę, więc troszeczkę ciężej mi może być podpowiedzieć użytkownikom A M D. No i pierwsze co robimy, to musimy sobie pogrzebać w konfigu, aby w niego wejść, to wchodzimy sobie w dokumenty, następnie folder Call of Duty, Players i szukamy pliku o nazwie s kropka jeden kropka zero kod dwadzieścia cztery T X T i otwieramy go za pomocą notatnika. Gdy już w nim jesteśmy, schodzimy sobie na sam dół i co nas interesuje, to tutaj ta linijka Renderer Worker Count. E, musimy sobie tutaj ustawić wartość od minus jeden do szesnastu, ale zanim to ustawimy, zanim to ustawimy, musimy wiedzieć, jaki mamy procesor. Jeżeli tego nie wiemy, to wystarczy wejść sobie w menedżer zadań, e, wydajność, mamy tutaj C P U i mamy nazwę naszego procesora. Mamy tutaj też informację, ile mamy rdzeni, natomiast warto jest wklepać sobie w Google, ile nasz procesor ma rdzeni performance, dlatego że to właśnie tą wartość musimy sobie ustawić tutaj w tym konfigu. U mnie akurat jest dziesięć rdzeni i jest to dziesięć rdzeni performance, dlatego ustawiam sobie tutaj dziesięć. Jeżeli macie więcej niż szesnaście rdzeni performance, to i tak nie ustawiajcie więcej, tylko ustawcie właśnie to szesnaście. E, <coughs> Przepraszam. I to jest w zasadzie tyle, ile nas tutaj interesuje w tym konfigu. Co jeszcze ważna rzecz, no to upewnimy się, że tutaj mamy po prostu najnowsze sterowniki graficzne, aby jak najlepiej nam to po prostu chodziło. I przejdziemy sobie teraz do ustawień Windowsa, czyli wchodzimy sobie tutaj w Windows, ustawienia i pierwsza zakładka granie. Tutaj Game Bar ogólnie u niektórych będzie lepiej, jeżeli jest to wyłączone, u niektórych będzie lepiej, jeżeli jest to włączone. Musicie sami sobie to przetestować, jak to u was wygląda, ale dalej wchodzimy sobie w tryby gry, tutaj najlepiej będzie sobie to włączyć i ustawienia grafiki, tutaj też najlepiej, aby było to włączone. Także tyle z tego grania. Wchodzimy sobie teraz w prywatność. Tutaj schodzimy niżej na zakładkę aplikacje w tle i musimy upewnić się, że mamy tutaj wszystko wyłączone. Na Windows dziesięć wystarczy sobie tutaj to odznaczyć, natomiast na jedenaście chyba trzeba wszystko osobno tutaj wyłączyć. I to w zasadzie tyle, jeżeli chodzi tutaj o takie ustawienia Windowsa. Możemy też jeszcze pozbyć się pewnych śmieci, które mogą nam po prostu troszeczkę em, na, na, na nasz performance wpływać, więc klikamy sobie Windows plus R. No, teraz tego nie widzicie, ale wyskakuje nam wtedy takie okienko i wpisujemy sobie tutaj początkowo temp, klikamy Enter i wszystko, co tutaj mamy, zaznaczamy, klikamy Delete. Jeżeli się nie da, to ok, pomijamy, natomiast no u mnie, ja już to ogólnie robiłem, natomiast może tutaj być zdecydowanie więcej śmieci, których warto się pozbyć. Następnie wywalamy to, znowu klikamy Windows R, tym razem wpisujemy tutaj procent, temp, procent. Klikamy Enter i tak samo tutaj zaznaczamy sobie wszystko. Możecie też kliknąć kontrol A, Delete. Jeżeli czegoś się nie da, ok, pomijamy. No niestety te pliki są aktualnie w użyciu, ale resztę śmieci się pozbyliśmy. Zamykamy to, jeszcze raz klikamy Windows R, wpisujemy tutaj prefetch, Enter i tak samo tutaj wszystko zaznaczamy, Delete, czego się nie da, no to pomijamy i zamykamy. Odpalamy sobie teraz Nvidia Control Panel, nie, to monitor, ok. I zaczniemy sobie oczywiście od ustawień, yy, ustawień trzy D. I w zasadzie myślę, że nie będę tutaj wszystkiego omawiał, po prostu najlepiej, abyście skopiowali sobie te ustawienia ode mnie. Eee, co do takich ważniejszych rzeczy, oczywiście tutaj procesory graficzne, aby były używane wszystkie. Um, to warto sobie też poko-, po-, pokopiować wszystko, żeby tutaj było na wydajność. Zezwól, wyłącz, wyłącz. Tutaj ustawiacie sobie oczywiście swoją kartę graficzną. Mm. Potrójne buforowanie wyłącz. Wygładzanie krawędzi tutaj też wyłącz, wyłącz pod kontrolą aplikacji. Tryb zarządzania energią, preferuj maksymalną wydajność. Tryb niskiego opóźnienia, ogólnie to zależnie od waszego monitora. Jeżeli macie monitor z FreeSync, to możecie sobie ustawić na ultra. Jeżeli macie normalny monitor, jakiś tam bez tego FreeSyncu, to po prostu na włączony. Zamknięcie środowiska wyłącz. I tutaj preferuj wydajność. I to w zasadzie tyle. Jak już sobie to poustawiacie, klikacie zastosuj. Może to wam się troszeczkę wczytywać, może nawet się ekran zrobić na czarno. Ja już mam to wszystko zrobione, także tego nie będę zmieniał. Następnie przechodzimy sobie tutaj w konfiguruj funkcję Surround. Tutaj ważna sprawa, aby ustawić sobie po prostu swoją kartę graficzną, nie żeby to było na wybór automatyczny, bo czasem może nam się to zmieniać po prostu na przykład na procesor, a chcemy mieć tutaj po prostu stabilność. Co dalej możemy sobie tutaj jeszcze zmienić, to ustawienia koloru pulpitu. Ja tutaj, jeżeli macie ogólnie Nvidia, to bardzo preferuję ustawić sobie cyfrową poświatę na troszeczkę większą niż pięćdziesiąt procent.
Ja akurat nie... No na maksa troszeczkę to jest dla mnie zbyt jaskrawe, ale osiemdziesiąt procent jest idealne i myślę, że do grania w Call of Duty bardzo fajnie się to przydaje, a nawet mi się już tak oko przyzwyczaiło, że na mniejszej wartości nie lubię nawet jakiegoś filmu sobie oglądać, czy czegokolwiek robić na kompie. E, także tyle z tych ustawień na e, Nvidia. I w zasadzie zostały nam tylko ustawienia w grze, także zaraz tam się zobaczymy. Jesteśmy w grze i zaczniemy sobie od ustawień interfejsu. Tutaj ogólnie e, polecam sobie wyłączyć e, film wprowadzający. Ja nawet szczerze wcześniej nie zauważyłem tej opcji, dopiero jak sobie teraz robiłem research na propos tych ustawień. E, I to jest spoko, bo po co za każdym razem przy uruchomieniu gry ten film wprowadzający trzeba oglądać, czy tam po prostu go trzeba pomijać. E, o co chodzi mi w tych ustawieniach? Telemetria. E, warto sobie tutaj na chwilę przynajmniej wszystko włączyć, tak abyśmy widzieli czas G P U i czas C P U. I naszym celem będzie to, aby po prostu te czasy były jak najniższe i jak najbardziej do siebie podobne. Jeżeli one będą od siebie odbiegać, to po prostu będziemy do tego dostosowywać sobie ustawienia. No i przechodzimy do ustawienia grafiki. Zacznijmy oczywiście od wyświetlania. Tryb wyświetlania. Ja generalnie, jeżeli mm, macie kilka monitorów, to polecam pełny ekran bez ramki, tak żeby szybko, fajnie można było sobie przechodzić na kolejny monitor. Natomiast jeżeli macie jeden monitor, Um, czy, czy, czy na czymkolwiek tam gracie, to wybieracie sobie pełny ekran ekskluzywny, tak aby po prostu mieć jak najmniejszy ten input lag. Um, oczywiście ustawiacie sobie swoją kartę graficzną, e, format obrazu, no ja tutaj raczej polecam po prostu automatycznie e, i gama ekranu. Jeżeli gracie na monitorze dwa przecinek dwa, na telewizorze dwa przecinek dwa kropka cztery, e, gamma, jasność, ja tutaj personalnie mam ustawione na sześćdziesiąt, no tak troszeczkę więcej, żeby po prostu w tych ciemniejszych pomieszczeniach było lepiej to wszystko widoczne, no bo wiadomo, czasem jest po prostu strasznie ciemno, nawet w gułagu czasem brakuje właśnie te, te, tego oświetlenia, więc troszeczkę lepiej niż pięćdziesiąt moim zdaniem lepiej sobie dać, aczkolwiek jest to troszeczkę indywidualna sprawa. Nvidia Reflex. Ogólnie jeżeli wasz czas G P U bardzo odstaje od C P U, to wtedy możecie sobie dać na włączone plus wzmocnienie. Jeżeli jest taki sam, to może być po prostu na, na włączone. Tutaj te ustawienia trybu Eco niestandardowe, synchronizacja pionowa wyłączona, moim zdaniem najlepiej, tak samo w menu czy w rozgrywce. Limit klatek na sekundę, to też troszeczkę od Was zależy, no ja sobie ustawiłem tutaj po prostu trzysta, wiem, że nawet do tylu nie dojdzie, a w menu mam po prostu ograniczone do sześćdziesięciu. Tutaj przy nieaktywnym oknie możecie sobie to zdecydowanie obniżyć, ja też mam na sześćdziesiąt, ponieważ jak streamuję i sobie robię coś, coś innego, to i wy i tak możecie sobie oglądać tą rozgrywkę w sześćdziesięciu F P S-ach. E, Także tutaj nie trzeba jakoś... Ogólnie no, może, możecie to sobie ustawić bez ograniczeń, czemu by nie. E, tutaj renderowanie w menu to nie ma jakiegoś znaczenia, no, w, w trakcie rozgrywki to nic wam nie zmieni. Renderowanie gry w trakcie pauzy, moim zdaniem lepiej to, najlepiej to wyłączyć, tak samo zmniejsz jakość podczas bezczynności wyłączamy i tryb skupienia na zero. Przejdźmy do tych konkretniejszych ustawień, czyli jakość i tutaj um, zacznijmy od skalowanie, wyostrzanie. E, moim zdaniem najlepsze tutaj będą te trzy pierwsze opcje, ewentualnie jeszcze D L S S, jeżeli macie ogólnie no, słabszą po prostu kartę graficzną, macie za mało F P S-ów, no to wtedy jeszcze ewentualnie, ale te niższe ustawienia już bardzo no, tworzą tą grę brzydką po prostu, ta, ta, ta widoczność będzie e, tragiczna. E, I tutaj właśnie, jeżeli macie po prostu dobry sprzęt, to te trzy pierwsze opcje moim zdaniem będą najlepsze. Musicie to sobie sami jakoś troszeczkę u siebie przetestować. Ja akurat teraz zmieniłem sobie na A M D F S R trzy i ustawiłem tutaj na e, jakość. Zależy to właśnie też od waszej karty graficznej, tutaj jak to będzie, e, będziecie chcieli sobie ustawić. E, ogólnie wcześniej grałem na tym Fidelity F X C A S ustawione na sześćdziesiąt pięć i ta gra była troszeczkę ładniejsza, ale rzeczywiście jak przy, przy, zmieniłem sobie na to A M D F S R trzy, to tej F P S-ów jest po prostu więcej. Robiłem sobie test poza streamem, no i ogólnie poza streamem zazwyczaj miałem około dwieście F P S-ów i teraz praktycznie przez całą rozgrywkę miałem ponad te dwieście F P S-ów właśnie na tym ustawieniu. Docelowa ska-, skala V RAM, tutaj nie polecam ustawiać więcej niż osiemdziesiąt, ani mniej niż sześćdziesiąt. Ja ogólnie ym, wcześniej miałem bardzo duże spadki F P S-ów, ze stu pięćdziesięciu spadało mi na osiemdziesiąt e, i ustawiłem sobie to na pięćdziesiąt, ale to już jest troszeczkę znowu za mało. Ogólnie najlepiej myślę będzie tutaj ustawić sobie to na osiemdziesiąt, aczkolwiek ja akurat jak streamuję, to jeszcze dodatkowo chcę sobie troszeczkę tego V RAMu zostawić, dlatego mam to na siedemdziesiąt. E, rozdzielczość tekstur, tutaj pierwsze te dwa ustawienia, no jeżeli macie ogólnie kartę graficzną, przynajmniej tej serii trzydzieści Nvidia, no to myślę, że na wysokich możecie sobie na spokojnie ustawić. Jeżeli macie troszeczkę słabszą, na przykład tam dwadzieścia siedemdziesiąt, dwadzieścia sześćdziesiąt, to już ustawcie sobie na normalne, tutaj tak samo na normalne. Na lepszych kartach możecie sobie ustawić na wysokie. Nie polecam ustawiać sobie na bardzo niskie, bo te tekstury się bardzo często wtedy bugują, one się nawet nie chcą załadować do końca. Naprawdę bardzo, bardzo brzydko wtedy ta gra wygląda i widoczność jest cięższa, jest ograniczona. No jednak na tej widoczności też nam bardzo zależy przy zachowaniu odpowiedniej ilości F P S-ów. Głębia ostrości wyłączamy, w ogóle nie jest to potrzebne, jakość szczegółów tak samo, na niskie, e, nie da się niżej, po prostu bardzo niskie. Ślady pocisków, no tutaj to praktycznie nie wpływało oczywiście na, na F P S-y, chyba że gracie na jakimś kalkulatorze.
Niezmienne efekty wyłączamy, poziom jakości shaderów niskie, streamowanie tekstur na życzenie, no tutaj akurat nie da się tego wyłączyć, więc trzeba dać po prostu na minimalne. Jakość streamowania lokalnych tekstur akurat tutaj można sobie dać normalne. Dla widoczności F P S-ów to jakoś dużo nie zjada, jakość cieni bardzo niskie, no jakoś nie, nie, nie musimy tutaj po prostu widzieć super cieni, przeciwników cień i tak się fajnie nam pojawia. Poziom cieni wyłącz-, wyłączony, okluzja wyłączona, poziom odbić w obszarze ekranu wyłączone, poziom jakości statycznych odbić niskie. I tutaj tak samo wszystko najlepiej sobie powyłączać lub zrobić po prostu na niskie. Jakoś nie wpływa to bardzo na właśnie e, widoczność, a F P S-ów troszeczkę to po prostu zabiera, więc po co? No i ostatnie ustawienie to e, widok. E, jeżeli chodzi o F O V, no to ja tutaj preferuję po prostu sto dwadzieścia, bo na niższym F O V-ie, tak, jeżeli będziemy mieć F O V przykładowo osiemdziesiąt, to po prostu nie będziemy widzieć tutaj tego obszaru ekranu i jeżeli tutaj nam się pojawi wróg, to po prostu go nie zauważymy, a tego nie chcemy. Pole widzenia przy celowaniu ja tutaj polecam zależne. No przy P M-ach bardzo duża różnica jest, jeżeli ustawicie sobie niezależne, to będzie moim zdaniem tragedia, bardzo ten F O V się wtedy zmniejsza i ciężej się nawet w tego gościa będzie, ciężej będzie utrzymać ten tracking po prostu na przeciwniku. Pole widzenia broni tutaj ustawiłem na szerokie, żeby ta broń była jak najmniejsza. Trzeciej osoby jak też jak największy F O V. W pojeździe można sobie też w zasadzie ustawić szerokie, też aby po prostu mieć jak największe pole widzenia. Rozmycie światła, świata i broni oczywiście wyłączamy sobie. I w zasadzie tyle z tych wszystkich ustawień graficznych. Będę oczywiście jeszcze nagrywał film o ustawieniach ruchu, ale myślę, że to już na tyle w tym filmie. Ostatni taki ważny krok, który myślę trzeba wykonać, to uruchamiamy sobie ponowne wstępne wczytywanie shaderów, czyli klikamy tutaj, klikamy zrestartuj, następnie restartujecie grę. Musicie sobie poczekać, aż te shadery wam się wczyta, wczytają do stu procent i wtedy dopiero zaczynacie grać. Konieczny ruch do zrobienia, żeby te wszystkie ustawienia fajnie chodziły. No i co? W zasadzie tyle z tych ustawień. Jeżeli po prostu nadal coś wam nie będzie huleć, no to niestety jest to po prostu wina gry, wina deweloperów, bo ogólnie no nie jest idealnie. Nadal potrzebne jest parę update'ów na optymalizację lepszą tej gierki. Jeżeli chodzi o ustawienia, to wydaje mi się, że nic lepszego z tego się wyciągnąć nie da. Także dajcie znać, czy u was te ustawienia się sprawdzają. Zostawcie jakiś komentarz, zostawcie jakiegoś lajka. No i zapraszam na kolejne materiały, jak i na live'y. Do następnego. Siema, siema!